Cześć, to znowu my, czyli kolaboracja Da Costa T V i Ground Game. Dzięki za przyjęcie naszego pierwszego odcinku dotyczącego treningu fighterów. Dzisiaj zajmiemy się odżywianiem. Zapraszam oczywiście do sprawdzenia tego pierwszego odcinka, a dzisiaj znowu z racji tego, że nie da się zawrzeć w tym temacie zróżnicowanie ludzkich organizmów plus zróżnicowanie sportów walki, dlatego znowu omówimy pięć najczęstszych błędów żywieniowych, z którymi spotkałem się w mojej praktyce zawodowej. Lecimy z tym. Pierwsze, nadmierna ilość białka. Przez lata fighterzy mocno wzorowali się na kulturystach, jeśli chodzi o nawyki żywieniowe. Chodzi o to, że w kulturystyce jako pierwszej zauważono wpływ jedzenia na wyniki sportowe. Niestety wynikło z tego również to, że wiele mitów również zostało przeszczepione na fighterów. Między innymi właśnie nadmierna ilość białka. Wiemy dzięki nauce, że budowa masy mięśniowej może się udać już przy jeden przecinek cztery grama białka na kilogram masy ciała. W przypadku redukcji czasami konieczne może być zwiększenie do dwóch przecinek czterech dziesiątych gramów białka. Dlatego stosowanie naprawdę wysokobiałkowych diet u fighterów według mnie mija się z celem. Lepiej przeznaczyć tą pulę kalorii na bardziej użyteczne w kwestii energetycznej makroskładniki, jak węglowodany lub tłuszcze. Drugie to właśnie będzie lekceważenie tłuszczy. W hierarchii makroskładników, jeśli chodzi o diety fighterów, z którymi się spotkałem, te bardziej samoróbki, yy, zwykle gloryfikowane jest oczywiście wspomniane białko, węglowodany, natomiast yy, bardzo mała uwaga przykładana jest do tłuszczy. Albo w ogóle są one olewane, co jest bardzo wielkim błędem, albo mają, yy, albo ich spożycie opiera się na złych strukturach, na przykład nadmierne spożycie oleju kokosowego, yy, a zbyt małe spożycie nienasyconych, yy, niezbędnych kwasów tłuszczowych. Dlatego odpowiednia podaż tłuszczy może nie tylko zwiększyć naszą moc w walce, ale na przykład zmniejszyć ryzyko kontuzji. Punkt trzeci. Trzymanie się sztywno systemów żywienia. Ludzie lubią korzystać z gotowych rozwiązań. W ostatnim czasie wśród, w kręgu, można powiedzieć, fighterów przyjęło się, yy, przyjęło się uważać, że na przykład najlepsza dieta dla fighterów to jest ta dieta samuraja, czyli wersja diety paleo z yy, zbożami bezglutenowymi.
To jest błąd, bo przez to na przykład wyrzucamy z tej diety na przykład produkty przetworzone, które w odpowiednich okolicznościach mogą szybciej pomóc zregenerować się między sesjami treningowymi. Dlatego jeśli chodzi o wszelkie systemy, warto zaufać swojemu ciału. Jeśli pewien produkt nie będzie nam służył, to na pewno ciało da o sobie znać. W każdym innym razie najlepiej podobierać sobie produkty indywidualnie, a trzymać się innych norm, o których będzie następny punkt. No i to jest następny punkt czwarty, czyli brak liczenia kalorii. To też jest kolejny mankament. Nawet jeśli dobór produktów jest nieco staranniejszy, to często u fighterów zdarza się tak, że absolutnie nie trzymają nad tym pieczy i nie wiedzą, ile jedzą, a co najgorsze, gdy przychodzi moment zbijania wagi, zbijają ją na oko, na przykład obcinając jedzenie o połowę. To oczywiście doprowadza do ograniczenia wydolności, siły, no i ogólnie spadku naszych, można powiedzieć, możliwości bitewnych. Piąte, ostatnie, czyli coś, o co często toczę boje z moimi niektórymi podopiecznymi, tak zwana wstrzemięźliwość w off-sezonie, czyli w momencie, gdy nie trenujemy na tyle intensywnie, nie mamy walk, wtedy właśnie warto poskromić ten wilczy apetyt i nie rzucać się łapczywie na jedzenie. Oczywiście nie mówię, żeby cały rok chodzić jak w zegarku, ale warto pomyśleć nad tym, że niekontrolowany skok wagi yy, może być szkodliwy dla naszej tarczycy, tak samo szczególnie gdy on jest yy, przeplatany na przykład momentami zbijania wagi. Yy, też przyrost tkanki tłuszczowej oczywiście wpływa destrukcyjnie na naszą wydolność. I później zamiast pożytkować tą energię na doskonalenie na przykład parametrów fizycznych, niestety musimy tracić ją na zrzucanie wagi. Tak jak mówię, nie chodzi o to, by być, by chodzić jak w zegarku, ale im więcej tego nadprogramowego tłuszczyku nagromadzimy, niestety później będziemy musieli przeznaczyć na, naszą na to nasz czas i energię. Dziękuję za dzisiaj i widzimy się w następnym odcinku. Chciałbym też Was zaprosić na szkolenia z odżywiania i suplementacji, gdzie wspomniane między innymi dzisiaj zagadnienia nieco rozwinę i będzie można też popytać. Zapraszam do opisu filmu w poszukiwaniu szczegółów. Dzięki, cześć.